Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kosa i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Grand Theft Auto Online na PlayStation 4 i dzisiaj mamy cotygodniową serię Co Nowego.
Gonna go buy shoes now.
I dzisiaj sobie sprawdzimy premie, zniżki oraz próby czasowe RC Bandito, no i zwykłe.
No, I will not shut up.
No i oczywiście, jak mówiłem premie, no to też
All we need is like 5 mil or something, and you can like totally write it off.
tryby. A zniżki, czyli pojazdy, więc zacznijmy może od zniżek. Wchodzimy w internet, Legendary, tutaj biednie, bo tylko jest jeden Nagasaki Strider.
I'll get my minion to set up lunch. It's supposed to get really cold tonight, like I'm gonna kill myself.
Jak macie zniżkę, to możecie kupić za 350, czyli ponad 100 tysięcy mniej.
Life just fucking sucks, doesn't it?
A jak nie, to trudno. <laughs> Dobra. Następne jest Warstock. Tutaj się trochę lepiej zadziało, ponieważ mamy po pierwsze Ardenta. Trochę więcej, mamy 350 tysięcy, dokładnie 345 tysięcy mniej, taniej. Myślę, że spoko, ale nie wygląda jakoś dobrze. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba, jeżeli tak, to dobrze, cieszę się. I jeszcze są dwa śmigłowce, takie same jak Cargoboby, tylko tutaj jest po prostu Jetsam i to jest malowanie z fabuły. Bo tak Trevor sobie przelatywał, jak na przykład na Humane Labs napadaliśmy. Także jak chcecie, to sobie kupcie. Ja <laughs> nie zachęcam, no bo to jest cargo, bo kurde. Ale dużo, 700 tysięcy, kurde. W sumie 626 tysięcy, ale okej. I tak jest dużo moim zdaniem. To jest 10-osobowe, chciałem zauważyć. Plus wytrzymuje kilkanaście rakiet. Kilka albo kilkanaście, nie wiem dokładnie. I to jest tyle. No i zobaczmy jeszcze do South San Andreas Super Autos. Okej, to tyle, bo w sumie nic nie ma. <laughs> Hehe. No i w sumie już to tyle, więc przejdźmy teraz do premii.
Hit me up on Life Invader later.
Idziemy sobie w akcję rozegraj stworzone przez Rockstar, tryb adwersarza.
I can just eat you.
I po prostu pamiętacie z poprzedniego tygodnia, jak mówiłem, że mamy te różne tryby. Bunkier oprawca, wskrzeszenie, norma zabójstw, kolos, naboje na wagę złota, do grobowej deski i zamiana miejsc.
Hi.
To jest to samo, tylko że ani na bunkier, ani na bazę.
Daddy totes needs to get me.
Jest tylko w jednym miejscu, czyli The Diamond Casino Heist. W sumie nie Heist, ale po prostu Diamond Casino. Naboje, cel koronny, kolos, norma zabójstw, wskrzeszenie, oprawca, zamiana miejsc. I to jest jedyne na Diamond Casino, niestety, premia.
You are looking totes delicious.
Okej, to jest krótki film, więc po prostu zajmijmy się <laughs> tym szybko, okej? Dalej, próby czasowe. RC Bandito jest tutaj. Jak zobaczycie, po lewej na górze jest taki ładny obrazek. Park Mały Seul. I tam po prostu na rampach będziemy musieli chyba wyskakiwać. Za chwilę się tego dowiemy. A druga jest na Sandy Shores. Będziemy musieli chyba autem zapierniczać, nie wiem, 3 km w minutę 24 i 0,2 sekundy. Więc przejdźmy do pierwszej próby czasowej na Sandy Shores i widzimy się już za krótką chwileczkę.
Bym był chyba jakimś debilem, gdybym nie wspomniał o tym, że warto zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z każdym nowym filmem, bo tutaj filmy pojawiają się każdego dnia między godziną 16 a 24. W miarę się spróbuję wyrabiać z tymi filmami każdego dnia, no bo wiecie, ja nie jestem dorosły, jestem w szkole i muszę tutaj nadrabiać dużo rzeczy, zwłaszcza filmy, no bo jednak jest dużo szkoły. I to jest mały problem dla mojego kanału, ale spokojnie, ja się tym zajmę. Ja się dla was poświęcę na te kilka lat. Mam nadzieję, że się uda te kilka lat wytrzymać na tym kanale. Bo z takim debilem jak ja to się chyba nie da wytrzymać. Ale mam nadzieję, że wy wytrzymujecie i będziecie ze mną przez te kilka lat, jeżeli nawet nie kilkanaście, a może rok. Nie wiem, ale mam w zamiarach dużo rozbudować ten kanał. Bardzo, niech będzie ten kanał bardzo duży. A w ogóle chciałbym się tutaj poinformować was wszystkich, że mamy nowego subskrybenta na kanale. Mieliśmy 8, a mamy 9. No. I jeszcze jedna taka informacja. Dzisiaj wstawiam 4 filmy. Jeden właśnie teraz widzicie. Jeszcze będzie jeden z granie trybów w Diamond Casino wraz z ekipą. Będą skill testy, albo jeden po prostu. Będziemy, nie wiem, jakiś tryb Kurumy versus zrobimy. No i jeszcze coś tam wymyślimy. I myślę, że taki czwartkowy dzień to będziemy mieli już za sobą. Ja się dzisiaj poświęcę, nawet do lekcji nie będę mógł zajrzeć, bo tutaj trzeba filmy przesyłać i tak dalej. Także ja się dla was dzisiaj poświęcę. No i w sumie to by było na tyle. Dzisiaj jeszcze porozmawiam z kilkoma graczami. Będziemy raz łącznie nagrywać. Kiedy ja nagrywam, to też mój kolega będzie nagrywał film. Także myślę, że takie fajne odcinki będą się każdego dnia pojawiały. Znaczy nie, że wszystkie naraz, kurde, nie. Nie myślcie, bo ja się nie wyrabiam z tymi filmami. Czwartki to są po prostu wyjątki na tym kanale. Ale w każdy czwartek, jak widzicie, mamy serię Co Nowego oraz dużo filmów się pojawia. 3, 2, 1, nie, 1, 2, 3, 4 filmy mogą się pojawić, maksimum 5. Jeżeli będzie taki, nie wiem, taki wolny dzień, to z samego rana biorę się za nagrywki i po prostu nagrywam dla was 5-6 filmów w jeden dzień, także ja się dla was poświęcę. I polecam ogólnie zasubskrybować jeszcze raz ten kanał z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnych nowych filmów, bo jeszcze raz mówię, każdego dnia tutaj wrzucam film. No i polecam też zostawić łapkę w górę, żeby zachęcić mnie do dalszej współpracy na tym kanale z wami. Więc niestety taka jest fajna sesja, że nie mogę nawet w klubie motocyklowym być, więc muszę sobie odezwać ten pojazd i wziąć motocykl. Niestety, więc sobie muszę trochę poczekać. Nie wiem, czego teraz przyzwę nawet. Nawet nie wiem, gdzie musimy jechać, tak się składa.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Czekajcie, ja sobie przyzwę tylko... Aha.
Mamy jakieś inne wyjście? Wiecie co, mamy mały problem, bo ja nie wiem. Wiecie co, weźmiemy sobie Rufiana, okej?
I'll get there as soon as I can.
Bo ja nie wiem, czym to zrobić.
I'll get back to it then.
Tu jest nasza próba czasowa. Jeżeli będziemy musieli jechać gdzieś tu, albo co gorsza tędy, no to się załamie, bo tutaj jest najgorsza trasa, moim zdaniem. Jedna z najgorszych. No ale dobra, spróbujmy, moi drodzy. To jest jedna z trudniejszych rzeczy pewnie na tym kanale, z trudniejszych prób czasowych. Ale ja podołam zadaniu. Dobra, jest. A, jednak nie. Najkrótsza trasa jest w lewo. Okej. A, Rockstar proponuje jechać tędy. Znaczy bardziej to jest do celu tędy, ale droga, no to nie za bardzo. Więc na pewno nie będę jechał tak, bo to jest podwajanie, a nawet potrajanie sobie drogi. Idziemy tak jak mapa nam wskazuje. Zobaczymy, czy się uda za pierwszym podejściem. Moim zdaniem to jest bardzo łatwa mapa w tym momencie, no ale to są tylko małe przemyślenia. Zaraz się pewnie okaże, że nie wiem, Rockstar zostawił tutaj 10 aut i będą mnie blokować za każdym podejściem. To bym musiał jakieś super szybkie auto, które ich wybije w powietrze. A takiego nie ma. Na przykład taki Dominator ulepszony na arenę. To jest bardzo wolny, ale potrafi ich wybić albo sam ich przeskoczyć. Tyle, że Rockstar by czegoś takiego nie zrobił, bo by musiał przebudować mapę. Bo to była taka tekstura na drodze. Chyba że idealnie na tę próbę czasową na ten tydzień by to dali. No to, ale to musiała być chyba jakaś aktualizacja. No bo jednak to jest zmienianie mapy. A nie ikonek na mapie, czy po prostu małych mini teksturek. Jakby były mini teksturki, to po prostu resetuje się to GTA. Wszystkie tryby zostają, ale ten jeden ważny moment zostaje. Dobra, czyli wiemy jedną rzecz. Tutaj trzeba zahamować, zrobić drifta, bo inaczej właśnie tak nas wywali. Spróbuję jeszcze jechać dalej, no bo tutaj się nie wybiłem. Ale spróbuję, podejmę próbę. A. Ale 800 metrów. 2... Nie. Żeby mnie nie wybiło, to bym to zrobił, naprawdę. Więc chyba zrobimy cięcie i zaraz się widzimy, jak już tam dojadę. Także widzimy się za małą chwilę, za mały moment. Jesteśmy już po cięciu, lecimy tędy, ja naprawdę już nie mam siły. Ja robię maksymalnie cięcie ile się da, bo ciągle się wypierniczam. Ja specjalnie wam pomijam, żebyście tego nie oglądali, bo to nie ma sensu wtedy. Oglądanie tego filmu. Dlatego, żeby był sens, to trzeba wycinać takie momenty, takie małe wpadki.
No i niestety trzeba robić wciul cięć. To już zajmuje trochę. Dobra, teraz po pierwsze ja bym chciał w jednym miejscu przeskoczyć. Na początek tutaj może. Ale to nam skróciło trasę. Dobra. Teraz po prostu rekord świata bijemy. Dobra, lecimy tędy. No i zrobiłem! Udało się. Także jak widzicie, pierwsza próba czasowa jest za nami. Jakieś 10 minut filmu, jak na razie ranga wzrosła. Widzimy się już na próbie RC Bandito i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Także siemka, widzimy się za chwilę. Moi drodzy, jesteśmy już po cięciu, jesteśmy na miejscu RC Bandito. No i robimy właśnie, to jest ogólnie pierwsza próba, obczajamy mapę. Tak jak ostatnio, tydzień temu. Jak ktoś pamięta. Do 3 razy sztuka, najpierw obczajamy teren, a potem do 3 razy sztuka, a pewnie za trzecim się uda. Jak to zwykle jest, chyba że to jest wciul trudne. To wtedy może trochę bardziej po 6 próbach, może po 25, a może się okazać po 50, a może po 150. Na razie się łatwo wydaje. Chyba nie. Dobra, jednak nie. Tutaj podrzuca. O kurde. Wow, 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 co to jest? Jakby teraz mi się udało za pierwszym, to bym się uszczęśliwił w sumie. Ale pewnie tak się nie uda. Jest koniec czasu, a ja jeszcze jadę dalej. No i meta, dobra. Zabrakło mi 6 sekund, bo się chyba raz albo dwa wypierniczyłem. Nic nie mówiłem. Po prostu się wypierniczyłem. Więc lecimy ponownie. To była taka, żeby obczaić mapę, a teraz już robimy prawdziwe podejście. Spróbujmy do 3 razy sztuka. Możemy się w sumie podbić. Co mi tam... Dobra. Teraz w miarę znamy tę mapę. Możemy to szybciej zrobić. Bo znamy tereny. W miarę, oczywiście. Nie, że tutaj taki spec jestem. Okej.
Dobra. Aha, niewidzialny. Dobra, tekstura. Tekstura oczywiście mnie zagubi. Dobra, chyba zrobimy to za 53 podejściem. Jednak. To już nie ma szans. Od nowa. Dobra. Teraz się uda. To jest fajna próba czasowa, ale strasznie zwrotna i skrętna i to mi się właśnie nie podoba. Bo tu trzeba tak jeździć, Boże, tu trzeba tak jeździć. Ludzie nawet nie wiecie, jak ja muszę tą gałką tutaj kręcić, żeby wymanewrować. No masakra. Jeszcze te drifty trzeba robić, bo inaczej wpadniecie w poślizg. No, tak jak teraz. Tylko że to nie... Tutaj nie było użyte driftu. Tylko po prostu się wybiłem przez szybkość. I przez... nie wiem co. Przez wybicie. Dobra, teraz się uda. Jest zapas czasu. Teraz to się uda. Uwierzcie mi. Teraz się uda. Widzicie? Tu jest meta. Tuk! Jest, moi drodzy, zrobione w minutę 7 sekund i 2,25 setnych sekundy. Także jak widzicie, da się to zrobić. Jeżeli wam się taki odcinek spodobał, zostawcie koniecznie suba z dzwonem, żebyście byli na bieżąco. Jakby nie zmuszam, ale polecam. No i zostawcie łapkę w górę, też bardzo warta uwaga. No i napiszcie w komentarzu, jakie kolejne odcinki by wam się spodobały. Czy może Kurumy versus Insurgenty versus, a może nowa seria Buggy Rampy versus, czy może jakieś skill testy na następny odcinek, czy może, nie wiem, po prostu tryby podwójnie premiowane. Jak wolicie, czy po prostu jakieś wypady na mieście, jakieś różne tryby przez graczy naszych stworzonych, czyli po prostu jeździmy sobie po mieście, robimy coś fajnego z chłopakami. Dajcie koniecznie znać właśnie to w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Także siema na rapa, cześć.
PlayStation.